osiemnaście godzin później w Jaipur, prawie zero snu. Masakra.
Tamtą?
Tam, tam, tam. I know. Mówię, że mam blisko, daj mi pięćdziesiąt rupii. To cię zawiozę. Tym razem już się nie dałem. Wszyscy mnie zatrzymywali. Chcieli wcisnąć tuk-tuka, że hotel może być zamknięty, że jakieś inne duperele. Spoko. Mimo że trzeci dzień, już się czuję totalnie zapoznany z każdą sytuacją i ewentualnością, więc grzecznie, kulturalnie, że hotel mam bardzo blisko, że sobie dojdę, sprawdzę, że on mnie tam zawiezie, ale ja dziękuję, ja się przejdę. I to wydaje mi się, że to jest bardzo dobrym takim sposobem właśnie na to, żeby nie pokazywać jakby o sobie tutaj, że jesteś jakąś osobą zagubioną czy coś, tylko idziesz z telefonem, z mapą i mówisz, że masz pięć albo dziesięć minut drogi na pieszo i że ty się przejdziesz po prostu. Bo tak to jakbyś był jakąś osobą zagubioną czy coś, chyba że chcesz tuk-tuka, no to wtedy po prostu możesz sobie sprawdzić na Uberze. Nie wiem, czy są to krowy, czy są to byczki, może to jabłeczki, ale są święte i nie można ich ruszać. A my gdzieś tutaj mamy hotel. O, tutaj jest. Hotel Classic Inn. No dobrze, no to żeśmy już odpoczęli. Mamy godzinę piętnasta trzydzieści. Idziemy sobie coś zjeść do K F C. Ja mam jakieś sensacje żołądkowe, ale obstawiam, że jest to spowodowane tym, że w zasadzie od wczoraj, od rana prawie nic nie jadłem.
Wzięłam papier.
E, wczoraj jadłem śniadanie oczywiście w naszym...
Papierosy.
Weź mi. I zapalniczkę. I obstawiam, że to też może być jakaś przyczyna. Yy, czuję pusty żołądek, aczkolwiek yy, Czuję pusty żołądek, aczkolwiek nie, nie czuję potrzeby jedzenia. Taki mam zamęt trochę w głowie, po prostu troszkę tak mi jest niedobrze. Ale to też właśnie może być spowodowane tym, że po prostu mało jem. Hotel mamy fajny, sto złotych, bez śniadań, z balkonem i może być ekstra. Ogólnie idziemy właśnie dlatego do K F C, bo z McDonaldem, nie wiem czy o tym wspominałem, ale żeśmy się bardzo mocno nacięli, ponieważ tutaj w McDonaldzie jest wszystko wege. Wszystkie bułki są wege. Tutaj nie ma nic z kurczakiem, tu nie ma nic z wołowiną, wiadomo, z powodu wiary. Więc yy, próbowaliśmy Pizzy Hut, no i Pizza Hut już jak żeśmy jedli w Delhi była ok, aczkolwiek była pikantna, więc dziś spróbujemy wziąć coś, co jest mniej pikantne, by Jola mogła też być zadowolona. No i oczywiście wiadomo jest, że nie bierzemy żadnych napoi, bo są z lodem i jednocześnie niebutelkowane. Nie wiem, <laughs> jesteśmy na jakichś podwórkach. O, ze szkoły proszę, dziewczynka z tornistrem. Tutaj oczywiście mamy, o ile się nie mylę, to Hanumana, bo widziałem już. Yy, yy. Oczywiście znaki szczęścia po indyjsku, a po naszemu bardzo inaczej się kojarzą. A tu mamy świątynię Hanumana, małpa.
Przyznam szczerze, że ci z tuk-tuków i w ogóle ogólnie taksówek to nie mają łatwego życia w, dnia, w dniu dzisiejszym, ponieważ człowiek może za każdym razem skontrolować, w którym miejscu w danym momencie się znajduje, czy jedzie dobrą trasą, czy ktoś go gdzieś nie wywozi na jakieś manowce. Może jednocześnie też sobie sam zlokalizować coś, co by chciał, jak w tym momencie w naszym przypadku teraz pizzę. I sobie po prostu pójść, bo dostrzega, że jest tylko jeden kilometr. O, i to jest, to jest ciężarówka z Pakistanu. Bo właśnie była, one są piękne, piękne. I właśnie znaleźć sobie samemu pizzerię i sobie do niej pojechać, pójść na pieszo, bez żadnego tuktuka, bez niczego, aczkolwiek no tutaj jest wszystko naprawdę tanie, tylko tu stówka, tam dwie stówki, niby tu pięć, tam dziesięć złotych czy coś, ale tak naprawdę gdyby człowiek miał za każdym razem wszędzie, to w ciągu jednego dnia znowu pójdzie tu stuwa, dwie, trzy i tego, i tak naprawdę te Indie nie wyjdą takie do końca tanie, a z drugiej strony no cały czas jeździ tym tuk-tukiem bez spaceru po mieście, no to chyba to też nie do końca o to chodzi. Kolejny za mną tam z tyłu budynek świątynny. Namaste.
Where you from?
From Poland.
Excuse me?
No, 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 no. We just walking.
And you are just vlogging?
Something like that.
All right.
Have a nice day.
You want I take you some good place where you have you where you will make some nice video.
I have driver for tomorrow. Today we just walking around.
Okay. Just take my card if you need a transportation to going somewhere.
Okay.
And like you have driver for the tuk-tuk or for the car.
Car.
How much they charge you?
Uh, we don't know yet.
Okay, but my price is only seventeen hundred rupee for the car, and and for the tuk-tuk it's only seven seven hundred rupee.
Ale... Okay. I just... Uh...
You can recommend, uh, you can ask that the price. I will give you more cheaper more than that.
Okay. Thank you very much. Have a nice day. No to generalnie właśnie już nam się nawinął gościu, który chce nas obwieźć po mieście. Powiedział za siedemset chyba bodajże ich rupii. To jest na nasze około trzy pięćdziesiąt. Yy, trzydzieści pięć złotych.
A nie pytałeś się tam te sto kilometrów.
Zobaczymy. Nie, na razie nie.
Wszyscy, może nie wszyscy, no ale bardzo dużo tuk-tuków się zatrzymuje i mówi, no po co ty będziesz szedł ten jeden kilometr, ja cię tam zawiozę za sto rupii, za pięćdziesiąt, za siedemdziesiąt pięć, za osiemdziesiąt. sto rupii to jest pięć złotych. Teoretycznie okej, zgadzam się z tym, ale jak już powiedziałem, no nie do końca chyba chodzi po to, żeby też tą dupę wieść, trochę trzeba się po tym mieście przejść. I nie jest to kwestia jakiegoś tam sknyrstwa, tylko takiego po prostu chcę sobie pójść na spacer. I to wszystko. O Jezus Maria. I tu mamy dobry przykład. A, myślałem, że z drugiej strony nie ma pasów, bo jest tak wysoki krawężnik, że pierwszych pasów nie było widać. I się tak zastanawiałem, skoro tam są pasy, a tutaj ich nie ma, to do czego jest to przejście? I tak wydaje mi się, że tutaj jest czystsze powietrze niż jak byliśmy w Amritsar, w Amritsar albo w Delhi. Nie ma takiego smogu. Jest on wyczuwalny, ale nie aż tak jak tam. Tam aż gryzło w gardło. Naprawdę. No i trafiliśmy sobie do Pizzy Hut. A to jest chyba jakiś budynek taki, ich lokalna galeria. Później sobie zjemy, wejdziemy, zobaczymy, czy są to tylko jakieś ciuchy, czy jednak też jest jakiś market. GoPro. Ja też to generalnie rzecz biorąc nagram, bo żeśmy wyszli i tutaj jest jakby herbaciarnia i wszyscy, wszyscy piją herbatę z mlekiem i z cukrem. I nie wiem, czy to jest jakaś specjalna herbata. Gościu powiedział, że zwykła herbata, ale po prostu wszyscy tutaj się zebrali i wszyscy piją i ciągle jest przemiał po prostu tej herbaty. I tak się ludzie zbierają. Bez żadnego alkoholu, bez niczego, kompletnie. Co by nie było, to jestem trochę zaskoczony, ponieważ pisuar publiczny trafiliśmy. Nie wygląda on zachęcająco, jest to tylko pisuar, ale chwali się to. Odrobinę ruchu i teraz tak. Tutaj gościu sobie jedzie pod prąd chyba, nie wiem, czy to jest dwukierunkowa, czy nie. Tutaj jest Ruch uliczny tutaj mi się bardzo podoba. Nie ma, jeszcze nie spotkałem ani jednego wypadku, jakiegokolwiek obtarcia czy coś. Wszyscy się wciskają wszędzie, wszyscy dosłownie omijają się, trąbią na siebie, jadą sobie dosłownie pod prąd, jadą na siebie, blokują się nawzajem i nikomu to nie przeszkadza, to wszystko płynie. Nie słyszałem jeszcze, żeby ktokolwiek na kogokolwiek tutaj krzyknął, machnął, nie wiem, gwizdnął, miał jakieś do kogokolwiek pretensje czy coś. Po prostu. Każdy wciska się, każdy czeka na swoją kolej, każdy sobie przejeżdża i wszystko gra. Cudowne.